Szanowny Panie Marszałku, Wysoka Izbo, dziękuję za te pytania. Staram się je łączyć w pewne grupy, żeby tak w miarę efektywnie przez te odpowiedzi przejść. Bardzo cenne pytanie zadał pan poseł Hreniak, który pytał o to, ile powinniśmy optymalnie kształcić lekarzy. Ta odpowiedź pewnie nie jest taka oczywista. Jeżeli popatrzymy sobie na liczbę emerytów, czy liczbę lekarzy wchodzących w wiek emerytalny, to żeby była w Polsce zastępowalność, powinniśmy kształcić to powiedzmy między sześć a osiem tysięcy lekarzy. Dzisiaj kształcimy więcej, czyli ten limit przyjęć na studia jest większy, jest ponad dziesięć tysięcy, dziesięć tysięcy czterysta to jest limit przyjęć na tym roku akademickim, który właśnie dzisiaj się rozpoczyna. Natomiast jeżeli patrzymy generalnie na potrzeby systemowe, na starzenie się społeczeństwa, na potrzeby epidemiologiczno-demograficzne, to to w oczywisty sposób nadal chcemy zwiększać tą liczbę lekarzy, no bo wiemy też dobrze, że w systemie pracuje kilkadziesiąt tysięcy, tu padała liczba z trzydzieści tysięcy, według moich szacunków nawet więcej, około czterdzieści tysięcy lekarzy, którzy są dzisiaj w wieku emerytalnym, więc my musimy zastępowalność nie tylko roczną zapewnić, kształtując limity, ale jeszcze nadrobić pewne, pewną górkę, czy pewien dołek, może odwrotnie, w tym zakresie. Konkludując, nadal chcemy zwiększać limity przyjęć na studia. Myślę, że do kilkunastu tysięcy rocznie na pewno. Temu również służy, temu również służy ta ustawa. Padło pytanie, ilu studentów skorzysta z rozwiązań ustawowych, pana posła Adamczyka. No, my oczywiście dzisiaj opieramy się wyłącznie na pewnych szacunkach. Dzisiaj studentów studiujących na odpłatnych studiach w języku polskim jest łącznie siedem tysięcy osób. My pod tym kątem przygotowaliśmy ocenę skutków regulacji, zakładając, że mogą skorzystać wszyscy. Nie jest prawdą, że nie ma zainteresowania dzisiaj. Z jednej strony mamy bardzo dużą liczbę sygnałów z uczelni kształcących lekarzy, z drugiej strony sami widzimy te zainteresowanie telefoniczne czy mailowe do Ministerstwa Zdrowia. Natomiast no, w oczywisty sposób bezpiecznego szacunku podać nie umiem. Chciałbym, żeby skorzystało z tego jak najwięcej. Mam nadzieję, że z tego siedmiu tysięcy uprawnionych skorzysta większość. Co do niewykorzystanych miejsc, jak już jesteśmy przy tych liczbach miejsc, tutaj poseł Klimczak pytał o to, mówiąc, jak dobrze pamiętam, w wystąpieniu o dwóch tysiącach nieobsadzonych limitów. Nie wiem, panie pośle, skąd te dane.
Wśród uczelni medycznych podległych ministrowi zdrowia, czyli uczelni medycznych, które większość jednak tych limitów wypełniają, w poprzednim roku akademickim, bo z tego roku dane będziemy mieli za około miesiąc, mieliśmy niewykorzystane sto do stu dziesięciu miejsc. Praktycznie wszystkie na studiach odpłatnych w języku polskim. Limity na studiach bezpłatnych zostały wypełnione praktycznie w całości. No ale również, bo pytał pan o rozwiązania, no ta ustawa jest rozwiązaniem. Ustawa właśnie umożliwiająca tym studentom kredyt medyczny, który, które, kredyt na studia medyczne, który może być umorzony. No to jest właśnie ta odpowiedź, to również w uzasadnieniu się znalazło, że no zakładamy, że pewna część tych miejsc jest niepokryta właśnie, właśnie dlatego, że studenci nie decydują się, no bo ich nie stać na ten kredyt. Warto zauważyć, że my również już w tym roku jako działanie, można powiedzieć kolokwialnie, pod tą ustawę zwiększyliśmy liczbę miejsc na studiach płatnych. No i jestem przekonany, że jeżeli tylko to zainteresowanie będzie wysokie, to w następnym roku te limity zwiększymy jeszcze bardziej. Równolegle, może o to nie było pytania, ale jak już mam okazję, my równolegle zmniejszamy również limity przyjęć na studia anglojęzyczne. To jest też działanie, które de facto nie możemy patrzeć wyłącznie na liczbę limitów przyjęć, ale też na strukturę. I w ostatnich dwóch latach przede wszystkim my zmniejszyliśmy liczbę limitów na studia anglojęzyczne, zwiększając jednocześnie no przede wszystkim na limity przyjęć na studia bezpłatne w języku polskim. To jak przy liczbach, to jeszcze pani poseł Kwiecień pytała o tych studentów z zagranicy i o to, i o te faktyczne jakby wielkości dotyczące migracji. My tych danych dobrych w Polsce niestety nie mamy. My bazujemy na pewnych uproszczeniach. Uproszczeniem są zaświadczenia pobierane przez absolwentów w izbie. Uproszczeniem tak dużym, że wyciąganie z nich wniosków jest rzeczywiście daleko idącym uproszczeniem, bo te zaświadczenia po pierwsze absolwenci mogą pobierać wielokrotnie, po drugie to nie znaczy, że gdziekolwiek wyjechali, a po trzecie faktycznie słusznie pani poseł zauważyła, te zaświadczenia pobierają również studenci studiów anglojęzycznych, no, którzy wiemy, że niestety w większości wyjeżdżają z Polski, no ale tak jak mówiłem, my te limity zmniejszamy, zwiększając jednocześnie limity przyjęć na studia w języku polskim. No aczkolwiek też nie zależy nam na takim drastycznym ograniczeniu tych limitów, bo to nie traktujmy tych studentów jako drugiej kategorii. Oni wnoszą umiędzynarodowienie uczelni, wnoszą pewne kontakty zagraniczne, umożliwiają wymianę z innymi krajami, no więc dalej chcemy utrzymać, aczkolwiek no nie musimy przyjmować ich tak dużo jak do tej pory.
Pojawiły się również z tej mównicy postulaty dotyczące standardu kształcenia, pewnego skrócenia długości kształcenia. No my o tym dyskutowaliśmy dość długo w środowisku akademickim. Patrzę na pana profesora Maksymowicza, nie wiem, czy by przytaknął do tego, żeby program studiów dzisiaj istotnie skrócić. Raczej opinia dzisiaj środowiska akademickiego jest taka, że wraz z nowymi formami kształcenia, wraz z rozwojem właśnie kształcenia w zakresie technik symulacji, wraz z rozwojem wieloprofilowych centrów symulacji, no przy wszystkich uczelniach medycznych już dzisiaj powstały takie centra, no raczej ten program dzisiaj jest rozbudowywany, a nie skracany. Przypominam również, że Komisja Europejska wymaga, żeby kształcenie na studiach medycznych było co najmniej pięcioletnie, więc no też mówimy ewentualnie o jednorocznym ograniczeniu i skróceniu. Z drugiej strony z tej mównicy padało wielokrotnie słowo jakość kształcenia, standardy kształcenia. No, w naszej ocenie dzisiaj skrócenie cyklu, cyklu czy studiów, czy kształcenia podyplomowego no raczej nie idzie w parze z tym, o co sami państwo postulowaliście, czyli najwyższymi standardami kształcenia. Aczkolwiek pewnie, i tu się, tu się jestem w stanie zgodzić, no musimy się zastanawiać nad pewnym uelastycznieniem form kształcenia, nad pewnymi innymi możliwości kształcenia doskonalającego. Sami zawarliśmy pewne postulaty i pewne zmiany w tym zakresie w ustawie o, o zawodzie lekarza, lekarza dentysty w roku dwa tysiące dwudziestym, no gdzie właśnie formy takie uelastyczniające zostały, zostały wprowadzone. Patrzę, patrzę na szybko jeszcze, czy, czy jestem w stanie coś... No dobrze, to może do tych trudnych pytań. E, niestety chyba pan minister nauki mówił, że musi wyjść, więc spróbuję wziąć ciężar odpowiedzialności za te pytania związane z rozszerzeniem liczby uczelni. Szanowni Państwo, po pierwsze, no, nie możemy sprowadzać liczby uczelni, które będą mogły aspirować do tego, żeby kształcić lekarzy, z jednoznacznym obniżeniem standardu kształcenia. Znaczy, dzisiaj stanowisko ministra zdrowia jest jednoznaczne. I standard kształcenia, i standard umożliwiający w ogóle rozpoczęcie kształcenia lekarzy pozostanie niezmienny. Te wymogi, które dzisiaj stawiamy uczelniom, w opinii ministra zdrowia, i taka jest nasza, nasze stanowisko, mają być dokładnie takie same. Mają być dokładnie takie same jak dla uczelni, które dzisiaj aspirują.
Niezrozumiałe dla mnie jest dzisiaj stosowanie tego uproszczenia, że my otwieramy ten rynek. Szanowni Państwo, pokażę dwa przykłady, albo pewnie nawet więcej przykłady, korzystając tutaj z danych Ministerstwa, Ministerstwa Edukacji i Nauki. Dzisiaj wniosków złożonych przez uczelnie na utworzenie studiów na kierunku lekarskim, uczelnie, które spełniają kryteria już dzisiaj, no mamy przynajmniej kilka takich postępowań akredytacyjnych, toczy się, toczy się przynajmniej kilka. Nie będę wymieniał uczelni z nazwy, natomiast są to postępowania, które toczą się od kilku lat i te uczelnie dzisiaj wymogów nie spełniły. One spełniły wymóg formalny możliwości aspirowania o to, żeby kształcić lekarzy, natomiast do dzisiaj nie przeszły procedury akredytacyjnej, bo jest ona tak skomplikowana. Pojawiły się pytania o pewne wymogi i wydatki inwestycyjne. Absolutnie tak. No, szanowni Państwo, dzisiaj każda uczelnia, która zechce kształcić lekarzy, no musi rozpocząć to od pewnej analizy opłacalności. Musi liczyć się z tym, że będzie musiała ponieść pewne wydatki inwestycyjne. Musi liczyć się z tym, że będzie musiała zatrudnić kadrę i tak dalej, i tak dalej, tak dalej. Myślę również, że musi liczyć się z tym, że pewne wydatki, które my jako strona rządowa, jako budżet państwa umożliwiliśmy, na przykład na właśnie wieloprofilowe centra symulacji medycznej, czy na monoprofilowe, no ale to raczej w kształceniu tych zawodów innych niż lekarze, będą musieli ponieść ze środków uczelni. To ogromny wydatek, to ogromne wyzwanie, no więc też nie upraszczajmy tego, że te uczelnie za dwa lata rozpoczną kształcić lekarzy. No, z pełną świadomością i odpowiedzialnością prawdopodobnie nie rozpoczną i prawdopodobnie jeżeli przejdą taką procedurę, no to raczej w cyklu no przynajmniej dwu-, trzyletnim zapewnienia kadry, wydatków infrastrukturalnych, dostosowania i tak dalej. No i ta ustawa dzisiaj no w ogóle tego nie neguje. Te wymogi dalej będą musiały być spełnione. Ja porównałem to dzisiaj na podkomisji i może jeszcze raz tego porównania użyję. To, że dzisiaj każdy z nas na tej sali może zostać pilotem, to jest fakt. Spełniamy wymóg tego, że mamy pełnoletni jesteśmy, możemy aspirować do tego, żeby zostać pilotem, ale nie wiem, czy ktokolwiek z nas podjął się tego trudu. Po pierwsze rozważając, czy mu się to opłaca, podobny rachunek będą musiały przeprowadzić uczelnie, czy faktycznie jest mi to potrzebne w długiej perspektywie, podobny rachunek będą musiały przeprowadzić uczelnie. No ale co najważniejsze być może, jak już nawet odpowiemy twierdząco na te pytanie, to potem każdy z nas musi przejść żmudną drogę do tego, żeby tym pilotem zostać, zakończono procesem egzaminacyjnym. Tą samą żmudną drogę będą musiały przejść uczelnie starające się o to, żeby kształcić lekarzy. Także ta ustawa, która daje wprawdzie możliwości tego, żeby ta liczba uczelni teoretycznie mogących aspirować o to, żeby stać się uczelnią medyczną kształcącą lekarzy, jest większa, no to nie znaczy, że automatem te uczelnie te kształcenie te kształcenie rozpoczną. Także z punktu widzenia Ministerstwa Zdrowia no my dzisiaj absolutnie nie dopuszczamy myśli, że jakiekolwiek standardy kształcenia na takich uczelniach miały być inne niż na tych, które kształcą dzisiaj, że jakiekolwiek standardy wejścia do kształcenia, czyli spełnienia tych wymogów formalnych i merytorycznych miały być inne, w szczególności mniejsze niż dzisiaj. I co więcej, już tak jako dygresja, jestem przekonany, że wśród tych uczelni, które nawet dzisiaj będą mogły aspirować po przyjęciu przez państwa tej ustawy, to jestem przekonany, że na palcach jednej ręki policzymy te, które w ogóle zechcą się podjąć tego trudu. A jeżeli tylko, a trzeba być też świadomym, dzisiaj uczelnie medyczne, czy podległe, czy podległe ministrowi zdrowia, czy uczelnie, które kształcą od wielu lat lekarzy, dzisiaj mimo tego, że podejmujemy się dużego trudu, o którym mówiłem już wcześniej, trudu organizacyjnego, ale finansowego, inwestycyjnego przede wszystkim, żeby zwiększyć możliwości kształcenia, żeby zwiększyć możliwości rozbudowy bazy dydaktycznej, żeby zwiększyć możliwości rozbudowy bazy klinicznej, no to, to też nie jest proces prosty. Jeżeli tylko znajdzie się kilka uczelni, które spełni te wyśrubowane wymogi i będzie w stanie kształcić lekarzy, no to jestem przekonany, że jest to wartość dodana dla całego systemu ochrony zdrowia. A tak jak mówię, wierzę w to głęboko, że ta jakość nie ucierpi i w szczególności te procesy akredytacji, które rozpoczęły się i zakończyły się albo odmową, albo nadal się nie zakończyły, pewne wymogi uczelnie, które chciały, nie spełniają, no są tego świadectwem. Szanowni Państwo, chyba jeszcze jedno pytanie zostało mi z pana posła Paszyka związane z liczbą specjalizacji. Tutaj pan poseł mówił, że zmniejsza się liczba miejsc specjalizacyjnych. To nieprawda. Ona się zwiększa, minimalnie się zwiększa. Jest, powiedzmy, stała. To, to na pewno trzeba odnotować. Natomiast też ta liczba jest dostosowana do liczby absolwentów, którzy kończą uczelnię. I jeżeli już za chwilę te zwiększone limity z roku piętnaście szesnaście akademickiego, czy późniejsze zwiększenie limitów wejdą, wejdą w ten świat już kształcenia podyplomowego, no to my oczywiście te liczby będziemy zwiększać. Mamy na to przeznaczone środki, na to również będziemy kierować dodatkowe nakłady w ochronie zdrowia. Natomiast no, też musimy pamiętać, że minister zdrowia musi kształtować racjonalnie liczbę limitów na określonych specjalizacjach, bo myślę, że nikomu na tej sali, a w szczególności ekspertom ochrony zdrowia, nie zależy na tym, żebyśmy wyłącznie skupili się na zwiększeniu miejsc specjalizacyjnych tam, gdzie dzisiaj jest ogromne zainteresowanie. Ja rozumiem, że jest ogromne zainteresowanie być może kardiologią, alergologią, endokrynologią, innymi tego typu dziedzinami, no ale to też narzędzie ministra zdrowia, czy wyrażonym w postaci specjalizacji priorytetowych, czy właśnie wyrażonym w postaci ograniczania albo zwiększania liczby miejsc specjalizacyjnych, na których nam zależy. No, te Narzędzie jest pewnym narzędziem interwencji. Jeżeli potrzebujemy onkologów, no to rzeczywiście tam chcemy zwiększać tą aktywność. Szanowni Państwo, myślę, że konkludując, cieszę się z tej pozytywnej opinii co do kwestii związanych z kredytami medycznymi. Ja rzeczywiście wierzę w to, że to narzędzie, to narzędzie pozwoli nam i zwiększyć miejsc, liczbę miejsc na studiach medycznych i rozwijać tę formę kształcenia płatnego, no za to z tym umorzeniem, za to z tym, na czym nam bardzo zależy, czyli z pewnym warunkiem lojalnościowym pracowania w polskim sektorze ochrony zdrowia. Panie marszałku, jeszcze pół minutki dosłownie. Jak mogę?
Oczywiście, panie ministrze, bo panu właśnie chciałem podziękować za to, że pan także dźwignął pytania skierowane do pana ministra Wojciecha Murdzka, który jednak opuszczając Wysoką Izbę przez szacunek dla obecnych posłów mógł przynajmniej powiedzieć, że musi wyjść albo w jakiś inny sposób zasygnalizować ten fakt.
Jak mogę?
Także dla pana bardzo no, duże słowa uznania, natomiast no, myślę, że pan minister Murdzek nie wykazał się tutaj no, Himalajami kultury osobistej.
Pan minister poprosił mnie, czy przejmę, i mi zgłosił, ale myślę, że to jakby rzeczywiście może nie usprawiedliwia całościowo. Kończąc wątek, bo pan poseł Klimczak jeszcze tutaj wspomniał i to też podniosła chyba Naczelna Rada Lekarska. Panie pośle, nie zgadzam się z teorią, że zawieramy jakiś niewolniczy kontrakt. Kredyt medyczny jest fakultatywny. Ja wprost więcej, rezydenci, przepraszam, mam rację. Ja więcej, ja uważam, że jest to pewien benefit, z którego albo ktoś zechce skorzystać, albo nie zechce. Co więcej, pokazujemy priorytetyzację kształcenia na kierunkach lekarskich, no bo dzisiaj niestety, być może, może to się kiedyś zmieni, żaden informatyk nie może liczyć na to, że otrzyma kredyt na kształcenie na kierunku informatycznym. Ja jestem ekonomistą, też niestety ja nie mogłem na to liczyć i dzisiaj żaden ekonomista na to liczyć nie może. A tu mówimy jasno, jeżeli chcesz albo musisz, bo nie dostałeś się na studia bezpłatne, nadal jednak uczyć się zawodu, nadal studiować na wydziale lekarskim, no to masz tą możliwość, że to budżet państwa sfinansuje to kształcenie. I co więcej, jeżeli zechcesz pracować w Polsce, co pewnie jednak dla większości osób jest oczywistością i nawet te badania różne fokusowe pokazują, że dzisiaj ta skłonność do migracji młodych ludzi to około dwadzieścia procent, no to nawet jeżeli ten projekt tego nie zmieni, to pozostałe osiemdziesiąt procent przyjmie według mnie z ogromną otwartością tą ustawę i jednak zechce z tego korzystać. Nie widzę tu w ogóle niewolniczego kontraktu. Widzę tu możliwość, benefit, co więcej ogromne wyróżnienie w stosunku do innych studentów, innych zawodów, innych studentów, innych kierunków w Polsce. Dziękuję, panie marszałku.
Dziękuję bardzo.